To, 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 to dis, nie terapia. Jak boli, to ma boleć. Nie dla wszystkich uszu, nie dla miękkich historii. Rzuc, rzucasz żartami, naucz się je łapać, bo jak wracają, nagle każdy chce płakać. Kiedyś brat, dziś statysta w moim monologu. Żart był śmieszny, dopóki nie zmienił kierunku lotu. Piłka wróciła, nagle ból, nagle dramat. Widzę, że dystans miałeś tylko do mnie, nie do faktów. Śmiałeś się głośno, gdy byłem tarczą do rzutek. Teraz płacz, bo jedno zdanie weszło za głęboko w strukturę. Jeśli humor działa tylko w jedną stronę, to nie żart, to tchórz wersji, jestem wyluzowany uh. Nie podniosłem głosu, tylko poprzeczkę. I nagle cisza, bo nie ogarniasz poprzecznych. Mówisz przesadziłeś, ja mówię trafiłem, bo najgłośniej krzyczy ten, komu ruszyłeś przyczynę uh. Przyjaźń na memach, fundament z kartonu. Wystarczy lekki podmuch prawdy i nie ma domu. Jedno zdanie obnażyło cały ten teatr, więc nie mów, że to żart, to brak charakteru, brat uh. Teraz mam przepraszać, bo nie było miękko, bo odbiłem piłkę zamiast stać jak worek treningowy. Nie, ja nie cisnę, ja punktuję fakty, a to boli tylko tych, co stoją w miejscu od lat. Nie palę mostów, ty spaliłeś dystans, gdy okazało się, że żart to nie pancerz, a protesa. Nie chcę zgody, nie chcę dramatu, po prostu nie gram z kimś, kto pęka od własnego śmiechu. To, to, to dis, nie terapia, jak boli, to ma boleć. Nie dla wszystkich uszu, nie dla miękkich historii. Rzucasz żartami, naucz się je łapać, bo jak wracają, nagle każdy chce płakać. To dis, nie terapia, jak boli, to ma boleć. Nie dla wszystkich uszu, nie dla miękkich historii. Rzucasz żartami, naucz się je łapać, bo jak wracają, nagle każdy chce płakać. To nie beef, to reset, forma całej narracji. System pęka, gdy prawda wchodzi bez autoryzacji. Wasz luz to maska, wasz żart to alibi, a ja jednym wersem robię audyt psychiki. Klikasz obraza, gdy brak ci argumentów. Ban zamiast rozmowy, klasyk z podręczników. Tu nie ma ofiar, są tylko skutki uboczne, kiedy ktoś pierwszy raz słyszy siebie w wersji niekomfortowej. Nie rozwalam ludzi, ja psuję mechanizmy, te co karmią ego, a nie niosą treści. Jak system oparty jest na śmiechu z cudzego dna, to nie pytaj, czemu się sypie, gdy ktoś powie spraw. To nie rewolucja, to test wytrzymałości. Jak pękasz od żartu, to nie byłeś z betonu, tylko z głośnej pozy. Zostawiam was w ciszy, bo ona mówi najwięcej. Ja idę dalej, wy dalej się obrażacie. To, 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 to dis, nie terapia, jak boli, to ma boleć. Nie dla wszystkich uszu, nie dla miękkich historii. Rzucasz żartami, naucz się je łapać, bo jak wracają, nagle każdy chce płakać. To dis, nie terapia, jak boli, to ma boleć. Nie dla wszystkich uszu, nie dla miękkich historii. Rzucasz żartami, naucz się je łapać, bo jak wracają, nagle każdy chce płakać.